Dzień dobry, w tym odcinku dwa zagadnienia. Pierwsze, jeden z kolegów zastanawia się, czy i czy warto, i czy można, czy się uda we własnym zakresie poprawić stan ich klubowego łowiska. Zastanawiają się, ponieważ stwierdzono bardzo silne zakwaszenie tej wody i czy można temu jakoś zaradzić. Drugie pytanie dotyczy mojego pomysłu na ustawienie hamulca przy łowieniu szczupaków. Myślę, że temat zawsze aktualny. Wydaje mi się, że kiedyś już o tym mówiłem, ale skoro pytacie, to odpowiadam. Zapraszam. No zanim przejdę do odpowiedzi na pierwsze pytanie, chciałem podziękować Klaudiuszowi Solarewiczowi, który podrzucił mi link do fajnego filmiku rosyjskiego, zrobionego zresztą w październiku całkiem niedawno na Wołdze podczas zawodów z serii Pro Anglers Leauge. Tak, Rosjanie mają takie zawody i to całkiem wypasione. E, odbywają się właśnie na Wołdze, w obwodzie Niżny Nowogród, na takim zbiorniku zaparowym łowią piękne sandacze. Można to obejrzeć. E, no, poziom rzeczywiście imponujący tych zawodów, jak europejskich e, iście. E, ale istotne jest to, że koledzy Rosjanie właśnie, no może z tymi kolegami to trochę przesadziłem, e, pokazują, jak odgazowują sandacze. Łowione te sandacze są, jak zauważyłem, z głębokości dziesięć dwanaście metrów. No i każdego bez wyjątku, mimo że nie widać na nich objawów barotraumy na pierwszy rzut oka, odgazowują przez nakłucie pęcherza pławnego. Widać, w którym miejscu to, tą igłę wbijają, robią to z każdą rybą, wrzucają do livewella i potem niosą do komisji, która, jak sądzę, je waży i wypuszcza, no bo po co by były te wszystkie zabiegi. Czyli w sumie, no, trochę szacun za to, że wpadli na to, że trzeba wypuszczać ryby. Szczerze mówiąc, bym się tego nie domyślił, że Rosjanie już na to wpadli, a u nas niestety w wielu kołach ciągle zabija się podczas zawodów ryby. Zostawię to bez komentarza. No i oczywiście tutaj poniżej w komentarzu pod filmem link do tego ruskiego filmu. Warto zobaczyć, niby Hunowie, a czasami potrafią się zachowywać lepiej niż my niestety. No i tak, pytanie od kolegi, który podpisuje się bardzo ciekawie i z fantazją, Mateusz Król Wichajstru. Witam Panie Piotrze, pozdrawiam, dziękuję za dzielenie się swoją wieloletnią wiedzą. Proszę bardzo, cała przyjemność po mojej stronie. Mam pytanie dotyczące zakwaszonej wody i braku w takowej tlenu. Od tego roku stałem się członkiem małego klubu wędkarskiego, który ma pod swoją opieką jezioro wielkości około dwudziestu hektarów, głębokości do dziewięciu metrów, proste, rynnowe. Występuje w niej głównie średni i duży szczupak, trochę małego okonia i znikoma ilość białorybu. Problem w tym, że w danym akwenie Jest mocno zakwaszona woda, przez co ryby występują w warstwie do trzech metrów. Poniżej tej głębokości zapisów brak. Zostały zrobione badania przez płetwonurków i jest problem z tlenem oraz zakwaszeniem. Ponoć istnieje metoda, która byłaby w stanie zmienić ten stan rzeczy, a mianowicie spore ilości, a nawet tony przy tej wielkości wody specjalnego wapna. Ponoć nie szkodzi ono rybom, co więcej, odkwasza wodę, przez co będzie w niej czas, z czasem więcej tlenu. Operacja nie jest łatwa, jednak dla chcącego nic trudnego. Z tym, że ponoć z punktu prawnego jest to nielegalne i tu jest problem. Co pan myśli o wap-, wapnie dodawanym do zakwaszonej wody oraz czy faktycznie jest to zakazane? Pozdrawiam. To może zanim odpowiem na to pytanie, powiem Wam, co to jest to pH. Więc jest to skala, która opisuje kwasowość i zasadowość wody. Oparta jest na aktywności jonów wodorowych. I żeby Wam dać tutaj obraz, na czym to polega, to na przykład kwas solny ma pH zero, ocet dwa przecinek dziewięć, herbata pięć i pół, czysta woda siedem, uwaga, to jest ważne, krew człowieka siedem i pół, a mydło dziewięć do dziesięciu. Większość jezior w Polsce ma pH między sześć i pół a osiem i pół. Przyjmuje się, że bezpieczne dla ryb jest pH pięć i pół, poniżej tego ryby mają problemy zdrowotne, mówiąc najogólniej. Zawody silnie zakwaszone uznaje się jeziora, które mają pH poniżej pięciu. No i teraz o co chodzi z tym zabiegiem wapnowania? Rzeczywiście stosuje się taki zabieg polegający na wysypywaniu wapna zarówno na suche dno w stawie po jego spuszczeniu, na mokre dno lub też na wodę, w której cały czas bytują ryby. Czyli można to zrobić. Rybom to nie szkodzi, oczywiście jeśli się zastosuje do specjalnych reguł, do stężenia te, tego wapna i tak dalej, do sposobu dawkowania. Ten zabieg stosuje się w celu poprawienia odczynu wody, czyli jest, jeśli jest zbyt kwaśna woda, dosypuje się wapna, rozprowadza się wapno, żeby podwyższyć pH, ale również w celu wzmocnienia kondycji ryb. Ryby potrzebują wapna do, do budowania nie tylko swojego kośćca, ale w ogóle do prawidłowego rozwoju. Również w ten sposób minerali-, przyspiesza się mineralizację osadów, naturalnych osadów, które są wynikiem normalnej przemiany, przemiany materii w jeziorze, czy to są obumarłe rośliny, czy obumarłe ryby, czy na przykład w jeziorze mogą to być, może to być zanęta, którą wędkarze w tonach wsypują w niektórych miejscach. Te wszystkie elementy opadają na dno, ulegają mineralizacji, jeśli jest, jeśli jest wystarczająca ilość tlenu, czyli mówiąc krótko, jeśli woda jest czysta w jeziorze, to teoretycznie to wszystko może się zmineralizować i jezioro pozostaje nadal czyste. Natomiast w większości przypadków niestety ten proces nie zachodzi do końca. Następują procesy gnil-, gnilne, w ich, w, w ich efekcie pojawia się strefa beztlenowa na dnie jeziora, ona rośnie, zmierza, roz-, rozszerza się od dna do powierzchni jeziora. No i niestety wiele naszych jezior składa się głównie z strefy beztlenowej, można tak powiedzieć, bo jeśli tlen jest od powierzchni do trzeciego, czwartego metra, a czasami nawet tylko w warstwie jedno, jednego metra przy powierzchni, no to można powiedzieć, że jezioro jest w zasadzie martwe. Całe dno jest wyłączone z produkcji, więc ryby tam naprawdę mają dość duży problem, żeby normalnie funkcjonować. Ja y, oczywiście nie jestem tutaj wielkim fachowcem, y, znam te sprawy z bardzo dawnych czasów ze studiów, więc y, o zdanie zapytałem moją y, młodszą koleżankę, profesor Jolę Grochowską z U W M-u, która jest kierownikiem katedry, Katedry Inżynierii Ochrony Wód i Mikrobiologii Środowiskowej. Przeczytałem sobie, żeby nie pokręcić. Zapytałem ją, co sądzi o takim pomyśle, żeby w takim jeziorze, o którym tu kolega wspomina, zastosować wapnowanie. Powiedziała mi w paru zdaniach, bo temat jest rozległy i no nie da się go tak w kilku zdaniach podsumować. Mianowicie tak. Trochę za mało danych podaje ten pan, to znaczy jaka jest wartość odczynu, bo nie wiemy, czy to było pięć i pół, sześć, czy może mniej, e, która wskazuje, że jest on kwaśny, czyli jakie to było to P H. E, Ryby są wrażliwe na odczyn pięć i pół P H i niżej, e, co powoduje, że jest woda kwa-, że woda jest kwaśna. No właśnie. Może jest to jezioro usytuowane wśród torfowisk lub w lesie i wtedy wykazuje cechy jeziora dystroficznego z niskim odczynem, bo musicie wiedzieć, że, e, tego rodzaju, jeśli rzeczywiście to jest kwasowość w okolicach pięć i pół, sześć, pięć i pół lub mniej, no to jakaś przyczyna jest. To w górach na przykład, e, w ten sposób zakwaszają się jeziora, ponieważ mają otoczenie skał granitowych i te właśnie skały granitowe, to otoczenie wpływa na zmniejszenie P H, czyli zwiększenie kwasowości wody. Natomiast w, w większości, y, przypadków, jeśli jezioro jest rzeczywiście, y, o niskim P H, to przyczyną są lasy, otoczenie, lasy iglaste wpływają na zmniejszenie P H, albo jeśli jezioro jest, jezioro jest już mocno zeutrofizowane. No i co pani profesor jeszcze tutaj pi-, pisze? Wydaje mi się, wydaje mi się, że bardziej prawdopodobną przyczyną niewystępowania ryb poniżej trzech metrów jest odtlenienie wód. Z kolei odtlenienie już poniżej trzech metrów świadczy o bardzo złej kondycji jeziora. Odtlenienie zwykle występuje od dna, którym odłożona jest znaczna ilość materii organicznej. No właśnie o tym Wam przed chwilą powiedziałem.
Jeśli chodzi o aspekt prawny, trzeba znać odpowiedź na pytanie, jaki miałby być cel stosowania preparatów wapiennych. W prawie wodnym jest powiedziane, że konieczne jest otrzymanie zgody wodnoprawnej na dwa typy działań, to jest na rekultywację jezior lub na stosowanie preparatów hamujących rozwój glonów. Natomiast pozwolenia takowego nie wymagają tak zwane prace utrzymaniowe, których przykładem jest wycinanie roślinności z wód i z brzegu lub rybackie korzystanie wód. No tutaj by trzeba było dość mocno gimnastykę, gimnastykę znaczeniową wykonać, żeby wprowadzanie do jeziora środków chemicznych uznać za prace utrzymaniowe, więc odradzam, zwłaszcza że można przyrodzie zaszkodzić, a nie pomóc. Muszę, musicie też wiedzieć, że pani profesor Grochowska jest jednym z najlepszych fachowców w Polsce od rekultywacji jezior. Jej zespół przeprowadził skuteczną rekultywację wielu, wielu jezior. I są to zabiegi skomplikowane, wieloletnie i kosztowne. Więc to nie jest tak, że można sobie coś tam wsypać, czary mary i yy, woda jest czysta. Nie, to naprawdę wymaga poważnych badań, zbadania badań przeprowadzonych przez fachowców, opisania tego procesu, opisania zlewni jeziora, czyli jakie są przyczyny prawdopodobne tego zakwaszenia. No i oczywiście jak podejść do problemu, jak to zakwaszenie zmniejszyć. I pani profesor jeszcze pisze tak, jeżeli jezioro jest własnością prywatną, czyli gdy nie jest przepływowe, bo jeśli jest przepływowe, to jak wiecie, nie może być prywatnym, to właściciel może swobodnie zastosować wapnowanie. Jeżeli zaś mamy do czynienia z własnością Skarbu Państwa, czyli jezioro jest dzierżawione przez klub, przez stowarzyszenie, czy na przykład Polski Związek Wędkarski, to wymagane jest pozwolenie, chyba że pociągnie, podciągnie się to, te działania pod prace utrzymaniowe. No ale tak jak powiedziałem, to by było dość poważna ekwilibrystyka. Z pewnością należałoby poznać przyczynę zakwaszenia wody, a szczególnie wartość P H, na podstawie której oceniono, że woda jest kwaśna. Jestem ciekawa parametrów wody, co to za jezioro i tak dalej, żeby można było sytuację ocenić dokładnie. Więc jeśli macie ochotę, kole-, jeśli kolega z, wraz z przyjaciółmi z, z tego klubu macie ochotę uzyskać trochę więcej informacji, jak do problemu podejść i czy w ogóle jezioro jest warte wysiłków i ewentualnych kosztów, to przyślijcie więcej danych, to znaczy co to za jezioro, jak się nazywa, jakie ma otoczenie, yy, jaką ma zlewnię, czy to jest las, czy to są pola, czy jest yy, dookoła jest, jest pas trzcin i tak dalej. Takie podstawowe informacje, plus kto badał te, te P H. No i oczywiście potrzebne by były wyniki tych badań, które stwierdziły, że jest, woda jest zakwaszona. Jakiej wysokości było to P H. No i jeśli będę miał te wszystkie informacje, prześlę je do pani profesor, grzecznie poproszę o pomoc, poczekamy. Jestem pewien, że pani profesor coś poradzi i przynajmniej naświetli problem, czy, czy, czy warto tutaj walczyć z, z tym zakwaszeniem. Z pewnością najważniejsze jest to, że tam nie ma tlenu od trzeciego metra. Rozumiem, że ktoś to zbadał, czyli spuścił próbu-, próbniki na odpowiednią głębokość i stwierdził, że tego tlenu nie ma.
No i tutaj jest najpoważniejszy problem, tak jak powiedziałem i tak jak stwierdziła pani profesor, bo jeśli w jeziorze nie ma tlenu od trzeciego metra, to od trzeciego metra nie może być tam ryb. Bo ryby do życia, jak wiemy, potrzebują tlenu. Niezależnie od tego, jaka tam będzie kwasowość, czy to będzie pięć i pół, czy perfekcyjne siedem, siedem i pół, ryby w tym jeziorze bez tlenu, jak w każdym innym, nie będą mogły funkcjonować. Jeśli macie ochotę ciągnąć temat, prześlijcie mi te informacje, postaram się pomóc. No i drugie pytanie od kolegi Piotra. Witam, jak ustawić hamulec na duże szczupaki? Czy najpierw skręcić, a później poluźnić, czy od razu na luźno? Jak sprawdzić, czy hamulec jest dobrze ustawiony? No więc powiem, jak ja to widzę. Jeśli chodzi o trola, yy, łowię na plecionkę, raczej hamulec ustawiam lekko, dość lekko, tak, że jak pociągnę za, za linkę, no to słychać, hamulec oddaje. Do tego potrzebna jest jeszcze wędka odpowiedniej długości, odpowiedniej, odpowiedniej akcji. Mówiłem o tym już kiedyś. Wędka paraboliczna dwa czterdzieści, dwa siedemdziesiąt, taka, która spowoduje, że ryby się będą mniej odbijały. Szczupak na trola często bierze bardzo agresywnie i odbija się od, od przynęty. Jeśli wędka jest zbyt sztywna, jeśli hamulec jest za mocno skręcony, to bardzo często brania są puste. Mamy szarpnięcie, mamy wizg hamulca i niestety ryba się nie zaczepia. Receptą na to jest właśnie lżej ustawiony hamulec i wędzisko o akcji parabolicznej. E, oczywiście po zacięciu oceniamy przeciwnika, w cudzysłowie, dokręcamy hamulec lub zwijamy na lekko dokręconym hamulcu, zależy od, od tego, jak ryba się zachowuje. Pamiętajcie, że o czym mówiłem w ostatnim odcinku, że jeśli chodzi o ryby, szczupaki zacięte z, naprawdę z głębokiej wody, czyli poniżej dziesięciu metrów, no to raczej nie należy się spieszyć z wyciąganiem ich do góry. Zróbmy przynajmniej jeden przystanek, dociągnijmy rybę trochę do góry, czyli pięć metrów powiedzmy na oko, bo nigdy nie będziemy dokładnie wiedzieli, gdzie jest ta ryba. Zróbmy przystanek, jedną minutkę i dalej ciągnijmy rybę do powierzchni. Nie starajmy się jej wyciągnąć jak najszybciej do góry. Jest to oczywiście odwrotnie niż przy holu z płytkiej wody, gdzie staramy się jak najszybciej rybę wpakować do podbieraka, żeby zmniejszyć ten stres, żeby zmniejszyć jej zmęczenie i zwiększyć szansę na przeżycie. Natomiast jeśli, jeśli chodzi o łowienie zrzutu szczupaków, to ja raczej ustawiam hamulec dość ostro, dość mocno i po zacięciu zacinam rybę i, i reaguję wtedy dopiero na, na jej zachowanie, czyli może być tak, że jeśli jest silna, ciężka ryba, to warto odkręcić. Zresztą warto trzymać, szczerze mówiąc, rękę na pulsie, <laughs> czyli na tym pokrętle hamulca, niezależnie czy ona jest z tyłu, czy z przodu, i regulować od-, ostre odjazdy ryby, e, kwitować po prostu odpuszczeniem linki. Nie ma sensu bardzo mocno forsować, nie wiadomo jak ryba jest zapięta, nie wiadomo czy nie ma na, w tym sprzęcie, w całym zestawie, który powinniśmy dobrze przejrzeć, ale licho nie śpi, wiadomo, nie ma, czy nie, nie wiadomo, czy nie ma tam jakiegoś słabego punktu, więc nie ma co bardzo forsować ryby. Ja tutaj często koryguję w trakcie walki e, napięcie linki przez dociskanie szpuli kciukiem lub palcem wskazującym, w zależności od tego, czy to jest multiplikator, czy kołowrotek o stałej szpuli. Mówiłem to już o, przy okazji, przy okazji pstrągów. Oczywiście hamulec powinien działać bardzo dobrze, ale lepiej mieć taki bezpiecznik w postaci tego palca, który jest w stanie bardzo dokładnie skontrolować naprężenie linki. No i to chyba w tym odcinku na tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.